Dzień dobry Państwu, witam z Kancelarii Skłodowscy. Ten skądinąd miły październikowy wieczór. Witam Panie Mirosławie, odezwał się Pan pierwszy na czacie. Bardzo proszę, żeby Państwo powiedzieli, czy nas słychać, czy widać. Nie mam jeszcze żadnego zwrotu. No, no mam nadzieję, że mimo wszystko nas widać i słysz-, słychać. Czekamy nadal na potwierdzenie. A proszę Państwa, dzisiaj będziemy mówić o, bardzo mi miło Pani Anno, że Pani odpowiedziała. Dzień dobry. Nie widać prawdopodobnie dlatego, że jeszcze widzą Państwo planszę. No, dzisiaj będę mówił o prostej spółce akcyjnej. Natomiast ze względu na, na wiele pytań o Eryka pozwoliłem sobie tym razem wystąpić z nim. Co prawda jest dzisiaj lekko sztywny a, i nie bardzo mówi, ale mimo wszystko będzie nam towarzyszył przez cały dzisiejszy wieczór. Proszę Państwa, prosta spółka akcyjna, twór dosyć nowy. Dzień dobry Państwu, widzę, że obserwujących, obserwujących przybywa.
A proszę Państwa, prosta spółka akcyjna. A najpierw może przedstawię troszeczkę naszą kancelarię. A zajmujemy się, proszę Państwa, od wielu lat, od wielu lat sprawami księgowymi. W tej chwili mamy już siedem oddziałów, a nawet mogę powiedzieć, że już ósmy oddział został zapoczątkowany. Będziemy też obecni w Sochaczewie, jeszcze tej kropki tutaj nie ma, natomiast no, będziemy, wiemy już, że tam będziemy prowadzić działalność w ramach naszej kancelarii. Zajmujemy się praktycznie rzecz biorąc całym spektrum księgowości, doradztwa podatkowego, również prowadzimy doradztwo prawne w ramach, w ramach siostrzanej kancelarii. Proszę Państwa, można nas obserwować na wszystkich mediach wskazanych na aktualnej planszy, więc zapraszamy, żeby śledzić nas na Facebooku, LinkedInie, YouTubie, TikToku. Zapraszamy Państwa serdecznie do współpracy. Proszę Państwa, moje nazwisko Piotr Kościańczuk, jestem doradcą podatkowym, członkiem zarządu kancelarii. No a na planszy macie Państwo wyświetlane hobby, które przydarzają mi się w tak zwanym wolnym czasie, żeby głowa troszeczkę odpoczęła od tego, co dzieje się w podatkach, bo jak wiadomo, tamten rząd nie próżnował, ten rząd też dodaje nam troszeczkę adrenalinki, czekamy nadal, co zdarzy się w dwudziestym piątym roku, więc mamy ciągle o czym myśleć. Przejdźmy, proszę Państwa, do tego, co to jest ta prosta spółka akcyjna. Proszę Państwa, prosta spółka akcyjna, twór stosunkowo nowy, a powstał generalnie po to, żeby spełnić potrzebę bardzo elastycznego, elastycznej formy prowadzenia działalności gospodarczej. Witamy Panią Agnieszkę. Bardzo elastycznej, elastycznego sposobu prowadzenia działalności gospodarczej z, jed-, z jednoczesnym ograniczeniem odpowiedzialności osoby, która, która jak gdyby tą działalność rozpoczęła. Ideą, proszę Państwa, tak naprawdę tej prostej spółki akcyjnej jest dedykowanie jej dla startupów i świeżo powstających przedsięwzięć, w których no troszeczkę tak jak w sytuacji Billa Gatesa e, czy innych garażowych firm na początku, jest pomysłodawca. Ten pomysłodawca, proszę Państwa, e, ma jakąś ideę, być może ma jakiś patent, być może ma jakiś, e, jakiś pomysł na nową usługę lub produkt, natomiast no, z założenia w tego typu układach brakuje kapitału początkowego, więc chodzi o to, że ta osoba może założyć prostą akcyjną spółkę przy bardzo minimalnych wymaganiach, o których zaraz powiem, przy bardzo minimalnym zaangażowaniu kapitałowym i również małych obowiązkach na początek przy ich powstawaniu. A potem, proszę Państwa, można do tego dobrać akcjonariuszy, którzy wniosą do tej idei kapitał potrzebny na to, żeby pomysł się rozwinął. Generalnie, proszę Państwa, tak właśnie wygląda pomysł prostej spółki akcyjnej. Proszę Państwa, pierwsza wiadomość jest taka, że kapitał minimalny w przypadku tej spółki, w odróżnieniu od innych spółek, które są w kodeksie spółek handlowych, wynosi tylko jeden złoty. Jak sami Państwo widzicie, nie jest to suma powalająca. Ten kapitał akcyjny może być oczywiście potem uzupełniany i często jest uzupełniany, natomiast no, co do zasady wystartować bardzo łatwo. Akcje, proszę Państwa, no tu, tu musimy powiedzieć o jednej rzeczy. Jesteśmy przyzwyczajeni w przypadku spółek kapitałowych do takiej sytuacji, kiedy zarówno udziały w spółce z o o, jak i akcje w tej regularnej spółce akcyjnej mają swoją wartość nominalną.